Z Ewangelii według świętego Jana. Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. To jest bardzo ciekawa scena, bo człowiek, który usiądzie pod drzewem, ma nad sobą koronę z liści i jest zasłonięty od strony nieba. Gdyby patrzeć na niego z drona albo z lotu ptaka, to byłby niewidoczny, bo zasłaniają go liście. Tymczasem Bóg przyjął postać człowieka, stał się człowiekiem, żeby patrzeć na nas z wysokości naszego wzroku. I dlatego ów niezwykły człowiek został przez Jezusa zauważony. Skrył się pod drzewem, być może żeby grzeszyć i żeby być niewidocznym dla Boga. Ale Bóg był na ziemi i zobaczył człowieka. Zobaczył po to, by rozgrzeszyć i zbawić. Do zobaczenia jutro.